Witajcie, tu Paulita. Chciałam tak jeszcze przed świętami Wam pokazać, w jak sposób szybko można zrobić swój majonez, bo nieraz okazuje się, że go jest za mało w domu, ale chodzi też o to, żeby zrobić majonez swój, bez żadnej chemii, bez żadnych y, innych dodatków, prócz tych, które powinny być w tym majonezie. Ale tak na początek jeszcze chciałabym prosić o to, żebyście komentowali moje filmiki, bo nie wiem, czy wszystko jest dobrze. Dawali łapkę najlepiej w górę. No i zaznaczali subskrypcję, żeby więcej osób mogło nas oglądać, bo czym więcej jest subskrypcji, tym większa popular- staje się bardziej popularna. Więc w takim razie zapraszam Was do robienia majonezu. Tu przedstawię Wam składniki, jakie potrzebujemy, bo tu dostałam właśnie taką informację, że fajnie by było na początku filmiku pokazać, co potrzeba w przepisie i dziękuję za tą sugestię, więc zapraszam. E, może najpierw znajdziemy przepis majonez. O, już mamy. No i się znalazła nam babka majonezowa. Jeszcze raz. Majonez. Mamy majonez. Majonez dla tych, co nie używają jajek. Majonez japoński. Majonez curry, sos majonezowy, sos majonezowy z pomidorami. Jest naprawdę babka majonezowa, sos majonezowy, inny wegański majonezowy majonez. Także troszkę wielkanocny sos majonezowy. Naprawdę jest trochę tych przepisów, ale my za, za, zaczniemy robić zwykły majonez, więc do produkcji naszego majonezu może pokażę tu składniki. Olej, jajko najlepiej w temperaturze pokojowej, łyżeczka soku lub octu, łyżeczka musztardy, dwie szczypty pieprzu czarnego mielonego i łyżeczka soli. No i tu mamy majonez, olej, <laughs> już, już się cieszę, że będzie majonez. Majonez, <laughs> mamy olej, musztardę, jajo, pieprz, sól i wyciśnięty sok z cytryny. No to rozpoczynamy gotowanie. Na pokrywie naczynia miksującego postawić dzbanek. Ja postawię sobie szklankę. No, będzie stała, będzie. I tutaj odważamy dwieście pięćdziesiąt gram oleju słonecznikowego. Mam nadzieję, że się nie przewróci. Dzbanek jest po to, żeby lepiej potem się wlewało. Więc dobrze mieć dzbanuszek taki z dzióbkiem. Ale poradzimy sobie i ze szklaneczką. No, dwieście pięćdziesiąt sześć. Przycisk dalej. Odstawić. Odstawiamy na bok. Dalej. Do naczynia wbić jedno jajko o temperaturze pokojowej.
Mamy jedno jajo. Przycisk dalej, łyżeczkę soku z cytryny. Ja już tu mam przygotowaną łyżeczkę. Lub octu, zależy jak kto woli. Dwie łyżeczki musztardy, to jest opcjonalnie, czyli można dać mniej, można dać więcej. Zależy też od rodzaju musztardy. Ja dam jedną i troszeczkę. I następnie dwie szczypty pieprzu czarnego. Też opcjonalnie, czyli można dać więcej, można dać mniej. Pół łyżeczki soli. Ta łyżeczka to, ale mniej więcej. Pół łyżeczki soli. <clears throat> Troszkę się przykleiło, więc damy więcej. No i przycisk dalej. Zakładamy pokrywę. No i teraz przez minutę trzydzieści będzie robił nam się <clears throat> majonez na obroty cztery, ale musimy w międzyczasie wykonać kolejny krok. Więc przy-, ustawiamy obroty cztery i w tym czasie powoli wlewamy odmierzony. Ja najlepiej to robię. Lubię założyć miarkę i sobie leję i on się wtedy tak pomalutku leje, bo przez tą dziurkę, co wcześniej pokazywałam, że cytryna, przez tą dziurkę tu on się pomału leje, a nie całym taką strumieniem naraz. No i to trwa minutę już tylko. Pozostało już nam niewiele czasu, bo dwie sekundy, jedna. No i wciskamy przycisk dalej, tu oliwa wlała się. Wlała się. I zobaczmy, co powstało. No piękny majonez, no po prostu rewelacja. Tak naprawdę ile to trwało? Minuta trzydzieści robienie. Przekładamy sobie do miseczki i można go użyć czy do sałatki, czy do jajek. I naprawdę, widzieliście, tak niewiele składników trzeba, taki niewielki wysiłek, a majonez jest naprawdę super. Ja po prostu uwielbiam ten majonez. Roboty jest niewiele, a teraz jak najbardziej do jajek można z niego skorzystać. No na to, na tą chwilę to chciałabym zakończyć ten filmik. Jeszcze raz proszę Was o to, żebyście komentowali moje filmiki, dawali subskrypcje, przez co większa ilość osób będzie mogła zobaczyć moje filmiki i korzystać z tych dobrych przepisów zdrowych. No i co, spokojnego wieczoru. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, pa pa.